Dzisiaj sałatka z morelami i serem feta. Pyszna i piękna. Do miski wrzucamy dwie trzy garście roszponki. Do drugiej miseczki wlewamy trzy łyżki soku mandarynkowego, jedną łyżkę octu jabłkowego, jedną łyżkę sosu sojowego i mieszamy. Zalewamy roszponkę, mieszamy. Wykładamy na talerz. Sześć moreli przekrawamy i pozbawiamy pestek. Na talerz wysypujemy cukier, maczamy owoce w cukrze, układamy na kratce i karmelizujemy palnikiem. Jak nie mamy palnika, opiekamy w piekarniku. Układamy na roszponce, kroimy sto dwadzieścia gramów fety i układamy. Świeży tymianek i lawendę kroimy drobno. Przekładamy i zalewamy jedną łyżką oliwy. Mieszamy, polewamy sałatkę. Na patelni prażymy orzeszki ziemne i posypujemy. Na wierzch sałatki układamy jeżyny. I właściwie gotowe, ale jeszcze bardzo ważne. Ten film powstał między innymi dzięki wsparciu patronów. Dziękuję Wam serdecznie i oczywiście zapraszam do dołączenia do ich grona na Patronite. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do komentowania, subskrypcji kanału i pozostawienia łapki w górę. Do zobaczenia.